W dniu dzisiejszym, czyli 24 lipca 2013 roku, po raz pierwszy w historii zakładów, pan premier Donald Tusk odwiedził nasze zakłady. Bardzo interesował się przebiegiem procesu produkcyjnego, również realizowanymi i ukończonymi ostatnio inwestycjami. W ciągu 4-5 lat zrealizowaliśmy inwestycje za 1 200 000 000 złotych, w tym bardzo dużo inwestycji w ochronę środowiska. Pan premier bardzo interesował się, czy nowe inwestycje przełożyły się również na nowe miejsca pracy. Oczywiście, że tak. Interesował się również nową elektrownią. Ja pokazałem miejsce, gdzie ta elektrownia będzie zbudowana. No, był bardzo zainteresowany, czy naprawdę zrealizujemy ten projekt, o czym oczywiście pana premiera zapewniłem. Premier wiedział, że zakłady azotowe Puławy są dużym, dużym obiektem. Niemniej rozmiar i rozmach inwestycyjny był naprawdę, mam nadzieję, miłym zaskoczeniem dla pana premiera, czego nie ukrywał oczywiście. Podczas całej tej krótkiej wizyty starałem się panu premierowi przekazać jak najwięcej informacji dotyczących i Grupy Azoty, i zakładów azotowych Puławy. W ciągu tych lat, od kiedy jesteśmy na giełdzie, zakłady azotowe Puławy są w tak dobrej kondycji finansowej szczególnie, że rokrocznie wypłacamy naszym akcjonariuszom dywidendę. Nigdy nie było takiej sytuacji, żebyśmy tej dywidendy nie wypłacili, co jest bardzo ważne dla naszych akcjonariuszy, jak i dla rozwoju naszej spółki, że ciągle uzyskujemy zysk na wysokim poziomie. W sektorze chemicznym myślę, że jesteśmy takim jednym z niewielu okrętów na szerokim morzu przemysłu chemicznego. Pozytywna, bardzo pozytywna ocena zakładów i tego, co dotychczas zrobiliśmy, jest dla nas bardzo ważnym elementem i dodaje skrzydeł na przyszłość.